Cześć kochani, z tej strony Karolina, Mama in Vitro. To będzie naprawdę bardzo krótki filmik, ale bardzo potrzebny, ponieważ e, jakiś czas temu zadałam właśnie pytanie u siebie na koncie na Instagramie mama kropka invitro, zapraszam. E, czy wiecie, co robić ze strzykawkami, zużytymi tymi ampułkostrzykawkami? Większość powiedziała z Was, że nie wiem. W związku z tym naprawdę bardzo krótki filmik, e, ale bardzo ważny. Zaczynamy. Przygotowujemy się do transferu, mamy stymulację, albo po prostu potrzebujemy um, używać zastrzyków na co dzień um, i strzykawek. I teraz tak, to jest akurat Neoparin, ampułkostrzykawka, a to jest zwykła strzykawka z igłą. I teraz tak, co z tym robić? Przede wszystkim serio, serio, um, na pierwszy rzut oka wydaje się, że to jest takie, ojejku, no wyrzucamy. Oczywiście, że wyrzucamy, natomiast w sortowniach śmieci pracują ludzie. To może być wasza mama, wasza siostra, wasz znajomy, brat, nieważne, po prostu druga osoba, która nie chcielibyście, żeby się natknęła właśnie na taką igłę. Ja bym nie chciała. W związku z tym myślimy, co właśnie z takimi rzeczami robimy. Z tego co wiem, to w niektórych klinikach właśnie można oddawać zużyte właśnie takie zastrzyki, igły, strzykawki. Nawet w niektórych klinikach, z tego co się dowiedziałam właśnie, są specjalne pojemniki, do których no, wy wrzucacie te wszystkie swoje zużyte rzeczy i później zanosicie do kliniki, więc zapytajcie, bo uważam, że to jest genialne rozwiązanie, ale być może nie wszędzie da się coś takiego zrobić. I teraz Wam pokażę, co trzeba zrobić właśnie, jeżeli macie takie zużyte strzykawki i ampułkostrzykawki. Przede wszystkim ściągamy i za każdym razem, zawsze, zawsze musimy zabezpieczyć igłę. Zawsze, zawsze zabezpieczamy igłę. To jest pierwsza bardzo ważna rzecz. W takim Neoparinie również. Tutaj też jest um, taka nakładka, zatyczka i zawsze zatykamy to, tak? I teraz tak. Powinno się najpierw zapakować właśnie w jakiś na przykład papier taką zabezpieczoną igłę. Zawijamy ją sobie. Wiem, że to jest zużycie papieru, ale no jakby coś za coś. I wkładamy do torebki. Najlepiej, żeby nie była foliowa. I teraz tak, są takie śniadaniówki do kupienia wszędzie. Zamykamy. Super by było tutaj napisać na przykład, że to jest strzykawka, igły, cokolwiek tutaj właśnie wkładacie i w tym momencie osoba, która dostaje coś takiego w sortowni, wie, że trzeba uważać, tak? I wrzucamy coś takiego, taki pakunek właśnie zabezpieczony do śmieci zmieszanych. Po prostu. Większej filozofii nie ma. Ale teraz bardzo ważna rzecz. Jeżeli na czymkolwiek macie krew, jeżeli pobieraliście krew, jeżeli, nie wiem, um, przecieraliście krew, cokolwiek związanego z krwią, również w taki sam sposób zabezpieczacie Gaziki, cokolwiek to tam właśnie jest, co macie, nawet plaster, tak się naprawdę powinno robić. Um, wrzucacie to tak zapakowane i do jeszcze jednej torebki. I na przykład napisać lepiej, że tam jest krew, zastrzyk. Wiecie, jakby no myślimy o tych ludziach, którzy mm, po prostu pracują i są po drugiej stronie. W związku z tym dbajcie o to, pakujcie te rzeczy, dbamy naprawdę o te osoby i dbamy też o środowisko, ponieważ to nie trafi nigdzie tak po prostu bez sensu, e, tylko zostanie specjalnie zutylizowane, więc dla planety i dla ludzi. Krótki był filmik, mam nadzieję, że tak. <laughs> Na razie, do zobaczenia.